Siemane maneczko kochani, ja jestem Gabi i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy kolejnych najlepszych brawlerów, tym razem na zadymce. Właśnie tak, ponieważ pod ostatnim odcinkiem z testowania najlepszych zadymiarzy na Solo Showdown zadecydowaliście praktycznie jednogłośnie, żebyśmy wzięli sobie tym razem na tapetę zadymkę. Zadymka jest to najczęściej wybierany tryb dla trzech graczy na całym świecie. Dla przypomnienia, naszą statystykę bierzemy z Brawl Statsu. Na tej stronie znajdziecie m.in. statystyki dla najlepszych brawlerów na dany tryb, na daną mapkę, cokolwiek chcecie. I dla przykładu, dzisiaj bierzemy sobie zadymkę, a konkretnie mapkę rzut z gry. Możemy wybrać najlepszych zadymiarzy z przedziału od 0 do 300 pucharków, od 300 do 600 oraz plus 600 pucharków. I z racji tego, że my polujemy na jak najlepszych brawlerów, bierzemy plus 600 pucharków. I moi drodzy, tak właśnie prezentuje się tabela najlepszych brawlerów, gdzie króluje Sandy, ponieważ jest to nowa postać, która jest najczęściej grana przez wszystkich i jest najlepsza, a jej wynik zwycięstw to 63% ponad, wow! Na drugim miejscu uplasowała się Pam, następnie mamy 8-Bita, Rosę i na samym dole tabeli Karla. W dzisiejszym odcinku zagramy z każdą z tych postaci na zadymce i mam na wygranko aż 3 mecze. A jeżeli Sandy, czyli najlepszym zadymiarzem na zadymce, nie uda mi się wygrać w 3 meczach, to otwieram 2 megaboxy. Oczywiście zaczniemy sobie od zadymiarza na samym dole i będziemy się pieli pomału do góry. Pod ostatnim odcinkiem zostawiłam Wam ankietkę, w której wybieraliście najlepszego zadymiarza na Solo Showdown i jednogłośnie zadecydowaliście, że jest to 8-Bit, czyli zadymiarz, który był na samej górze naszej tabeli. Tym razem również zostawię Wam ankietkę z 5 zadymiarzami i Wy także zdecydujcie, który według Was jest najlepszy na zadymkę tym razem. Co ważne, ja nie mam Sandy wśród swoich brawlerów, a na przykład Pam i Rosę mam blisko wbicia 20 rangi, więc w dzisiejszym odcinku wykorzystamy konto Manoyka i zagramy u niego. Kochani, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zejdźcie na dół, wciśnijcie czerwony przycisk subskrybuj, a obok niego taki mały dzwoneczek, żeby zawsze być na bieżąco. Zostawcie jak najwięcej łapek w górę pod tym filmem, a na pewno weźmiemy sobie jeszcze jakiś tryb na tapetę. A ja, żeby już nie przedłużać, zapraszam Was do gierki. Dobra, moi drodzy, mamy naszą zadymkę i tym razem dzisiaj wyjątkowo zagramy sobie z randomami i zobaczymy, jak nam pójdzie. Tutaj mamy pierwszego kilka, jest Bibi, która na nas tutaj leci. Dobra, udało nam się rozwalić Bibi. Czy mamy Pam? Nie strzelaj teraz, dobra, jest Pam i mamy piłkę, spróbujemy wyprowadzić jakiś atak. Tutaj już na nas idą, więc ja się postaram tutaj w drugą stronę, a może podam tam do Jean. Dobra, Jean już tam dostała i ja postaram się tutaj jak najwięcej rozwalić tutaj zadymiarzy. Wow, oni też tutaj coś kombinują, prawie mieliśmy tą Pamkę. Vlados tutaj, jakiś youtuber pewnie sławny, tutaj mu podamy piłeczkę. Dlaczego on to wypuścił? Chyba mu źle podałam piłkę, bo chciał w tym czasie też strzelić. Co to jest za troll? Ja cię widzicie, co ona zrobiła? <laughs> Prawie sobie grę przegrała w tym momencie. Dobra, tutaj mamy... Dlaczego nasi wybijają? Czy tu jest jakiś gra trolli? Nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, podaj mi tutaj, koleżko, jakbyś mógł.
Aha, nie chcesz mi podać. No okej, rozumiem, sam chcesz strzelić, dobra. Gdzie jest piłka? Ja tu czekam w bramce. Ej, chodź kolego! Szybko! Szybko! Udało się, uff. Nie ja strzeliłam, tylko nasz kolega. Teraz potrzebujemy, moi drodzy, jeszcze jednej brameczki. O, dlaczego ja w niego nie trafiłam? Dobra, mamy go i idziemy z piłką. Wyprowadzamy atak, moi drodzy. Czy to będzie Robert Lewandowski? Nie, chyba nie. Dobra, podamy tutaj chyba na tą stronę. A, <laughs> podałam tutaj nikomu w sumie. Rozwalimy tutaj Bibi. Ronaldo z nami gra w piłeczkę. Dobra, AC, podaj mi proszę tutaj, łaskawie. Oż to! Super! Szybciutko, moi drodzy. Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, że tak szybko wygramy już pierwszą postacią. Skoro Karlem poszło nam tak łatwiutko, to na drugim miejscu od domu mamy Rosę, więc tu też powinno być dobrze. Zobaczcie, Manoyek ma tutaj Star Powera, który leczy naszą Rosę, jeżeli ukrywa się ona w gąszczu i aż o 200 punktów życia. Nieźle. O kurczaki, moi drodzy, mamy tutaj w drużynie zadymiarzy, którzy mają bardzo mało życia, więc nie wiem, czy to nam się uda. Zobaczcie, oni mają tutaj Frank, aha, mają tutaj El Primo, może być ciężko, ale tutaj pogrom na naszej brameczce. Wow, dlaczego on tu strzelił? Patrzcie, dobra, mamy go. Wow, użyję sobie tego i wezmę piłeczkę. Dobra, i idziemy z naszą Jean koleżanką, kolegą Jean, bo zawsze mi powtarzacie, że mówię, że to jest koleżanka, to jest kolega. Co oni tutaj kombinują? Zobaczcie, czy jemu się tutaj coś uda zdziałać? Ucieka przed nami, Frank nas złapał, dobra, i tylko ten El Primos, koleżka, wskoczył, a my go tu przetrollowaliśmy. Rozwalimy sobie po drodze tego Franeczka. Dobra, gicio. I tu jest piłeczka. Fajnie jakby go rozwalić, bo on nam tutaj troszkę sprawia kłopotów. Idziemy na El Primo, za wcześnie użyłam tego ulta. Dobra, rozwalimy tego Franka. Dobra. I ja na razie nie wezmę tej piłki, teraz ją wezmę. Tak jest. I jak to teraz zrobić, moi drodzy? Tutaj zwód. Nie, nie trafię tą piłką, szczególnie, że jest ich tam tak dużo. Dobra, użyjemy sobie tutaj naszego ulta i rozwalimy ich. Dobra, mamy tego Franka i teraz nam się musi udać. Został tylko Brock. O, i teraz strzelaj gola, strzelaj! Jest, udało się! Mamy pierwszego gola. I teraz tylko wisienka na torcie, musimy strzelić jeszcze jednego. Dobra, tu mi troszkę... Ło, brawo! Ale tutaj mamy dobrego bramkarza, moi drodzy. Muszę uważać, bo mam mało życia. I teraz zniszczymy tego Franka. Nie, nie chcę, żeby mnie złapał. Dobra, użyjemy sobie ulta. A, ale już z tym El Primo sobie nie poradzimy. Dobra, uciekliśmy. Nie jest najgorzej, moi drodzy. Dobra, jak przeczekamy te 9 sekund, to wygramy. Więc tylko pytanie, czy ten El Primo tutaj... O, udało nam się go zniszczyć, więc chyba będzie wygranko, moi drodzy. Tak jest! Dlaczego dzisiaj tak szybko idzie? O co chodzi? Na trzecim miejscu wśród najlepszych zadymiarzy na zadymkę uplasował się 8-bit, więc ja nie mogę się doczekać i wchodzę do gry. No i mamy to, moi drodzy. Mamy tutaj 8-bita i zobaczymy, co teraz podziałamy tutaj. Oni mają też takich daleko dystansowców, bo mają tu Rico i mają też koleżkę Bo, więc może być ciężko, ale jak wiecie, ośmiobitowiec potrafi tak jak z daleka, tak i z bliska dobrze strzelać. Czy ja się tutaj... No dobra, tu się nie wykazałam, ale uwierzcie mi, tak właśnie jest. A, ale ja mam Star Power, który mi pozwala jeszcze raz się odrodzić. Ale jestem wolna tym ośmiobitowcem, masakra. Dobra, oni już są tutaj bliziutko. Tutaj się leczy El Primos.
Wow, ale to było niebezpieczne, moi drodzy. Ja tutaj ucieknę, bo idzie na nas Bo. Strzelę i będę w niego Nie, to moja wina! Przepraszam. Ale to było mega głupie. Dobra, postaramy się ich tutaj troszkę poatakować. Tak, ale ja za chwilkę zginę, także z mojego atakowania chyba nic, moi drodzy. Jo, czego jestem wolna, wpadam w te bomby. Moja drużyna jest po prostu niemożliwa. Mimo że ja tam się, wiecie, wywaliłam, to oni tutaj sobie poradzili i wygrali tą gierkę. Wygrali gierkę, strzelili bramkę po prostu. O nie, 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 dlaczego tak będzie? Nie pozwolę ci, nie pozwolę ci na to! Ale się z nami tu pobawili. Spróbujemy jeszcze raz, moi drodzy. Biorę na klatę, moi drodzy, ostatnią przegraną, ponieważ troszkę tam namieszałam. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. Gramy przeciwko ośmiobitowcu, wow! I dwie legendy, czyli Leon i Kruk. Zobaczymy, jak nam pójdzie, moi drodzy. Oni mają mało życia. Dobra, czy uda mi się tego Ale mam tutaj, patrzcie, on o tym nie wie, on o tym nie wie, że ja mam Star Powera. Użyję sobie naszego tutaj boosterka, zobaczymy, czy nasza drużyna tu sobie... O nie! Jak się udało! Ale save, super! Dobra, ja tutaj wezmę. Możesz iść, kolego, a ja tutaj będę Wam podawać do przodu. Kto tam jest? Tam jest Bo i jest Leon. Dobra, mamy Leonka. Ktoś idzie. Idzie Kruk. Musimy tutaj osłaniać. Ja bym Ci podała tutaj. Chodź tutaj, kapitanie! Boosterek, nie zdążyłam! Tak szybko się wszystko dzieje, że nie zdążyłam użyć boosterka. Dobra, oni chyba tutaj będą teraz na nas nacierali. Ja sobie użyję tu boosterka, przyda się i mi, i tutaj Bo. Tu jest Leon niewidzialny. Teraz musimy zniszczyć Leona! Dobra, udało się go zniszczyć? Ja ci podam tam. Ośmiobitowca musimy... Ło, Kruk, żeby nam tylko tutaj nic nie... Wow, jak on to zrobił! O nie! Nie! Dlaczego? Ale w sumie już raz nam się udało tak bezpiecznie uciec. Dobra, tutaj na razie wygraliśmy pierwszą potyczkę na samym środku. Zobaczymy, czy teraz nam się uda tutaj coś wyprowadzić, jakiś atak. Ja jestem strasznie wolna, więc ja nawet tej piłki nie chwytam, moi drodzy. Wy coś tu działajcie. Ja tutaj mogę was tylko za... Wow! Przeskoczył naszego El Primosa, ale udało mu się jakoś go trafić. Nie wiem, jakim cudem. Idą tutaj prawą stroną, jest Leon i wyskoczył. Zobaczcie, jak Filip z zakrzaków. Dobra, podam tu, bo tu jest jeszcze El... O, ale musimy lecieć do bramki, moi drodzy, nie możemy tutaj czekać. Jak to się stało? Ja nie widziałam tej piłki w ogóle. Dobra, i mamy dogrywkę, moi drodzy, także ostateczne starcie. Czas się kończy, moi drodzy, czas. Musimy lecieć tutaj na ich bramkę. Dobra, i teraz gol, proszę. Jest! W ostatnich sekundach meczu, jest! Strasznie płynnie nam dzisiaj idą te gry, więc chodźcie do zadymiarza, który jest na drugim miejscu, czyli Pam, a ja już się nie mogę doczekać. Okej, mamy naszą pierwszą grę Pamką i zobaczcie, tutaj jesteśmy przeciwko Mortisowi i przeciwko też Pamce i jest Szelka. Z Szelką może być niebezpiecznie, moi drodzy. Ale on tutaj sprytnie. Dobra, udało nam się go zniszczyć. Jeszcze jest Szelka. Dlaczego nasz Frank... Dobra, nasz Frank jednak jest. Okej, uleczymy się tutaj. Dobra, brawo Bibi, super gol. Tutaj już na nas atakują z całej pary.
Ale udaje nam się na razie skutecznie obronić tutaj się przed ich atakami. Jest Pamka, która za chwilę będzie się leczyć i piłka jest przy ich bramce. Czy my będziemy pierwsi, czy Mortis? Bibi jest tutaj przekoksem. Ten mecz trwał ułamek sekundy, moi drodzy. Ale gwiazda gry jest tylko jedna, pamiętajcie. Jak widzicie, została nam już tylko jedna postać, którą jest Sandy. A Sandym nigdy nie grałam, nie mam tej postaci i nie wiem totalnie, jak nim się gra. Ha, mam Sandy'ego, idziemy nim grać. Na początek mały instruktaż. Sandy tutaj swój pył rozsiewa w przeciwników. Tutaj oni sobie siedzą. Wow, Frank nas tutaj złapał, ale ładnie tam się podziało. Tara, czy ona sobie z Bo poradzi? Czy ona sama idzie strzelać w ogóle gola? Same się gry wygrywają, nie wiem, jak to robię. Ale ten Sandy jest zmęczony. Śmieszny jest taki, masakra. Dobra, Sandstorm! Musimy to przetestować, moi drodzy. Dlaczego tak mało bije? O co chodzi? Ja mam piłkę, jestem przy piłce. Nie, Franku, nie chcę z tobą walczyć. Ładnie, Tatara super sobie radzi, moi drodzy. Nawet nie zdążyłam tam dobiec. Wygrana w pierwszej gierce Sandy, wow! Powiem wam szczerze, że jestem w mega szoku, że tak szybko udało się wygrać wszystkimi zadymiarzami na zadymce. I nie wiem, co mam teraz zrobić. Nie wiem, co mam począć. Już wiem, co zrobimy, moi drodzy. Zaprosimy najlepszego gracza w duo i zagramy sobie razem na zadymce. Ja wezmę sobie Pam, która jest na drugim miejscu, a Adrian zagra Sandy.
Tak.
Przywitasz się?
Hej.
<laughs> Dobra, moi drodzy, i tutaj rozwalamy teraz wszystkich, bo jest...
Nie no, głośniej trochę mów.
<laughs> Co?
Mów głośniej.
No przestań!
No serio. Dobra, gola strzelam.
Ej, poczekaj na mnie!
Tako. Ja strzelam gola, pa, pa, pa.
Poczekaj!
Jeżeli chcecie więcej odcinków ze mną na tym kanale, to łapka w górę i...
Tak, tak, koniecznie.
Oj, Gabi właśnie przegrała mecz!
No ej! Dlaczego? Udało się, dobrze, że ty tu byłeś i czuwałeś. I mamy zadymkę, moi drodzy. Zadymkę, jak to się nazywa?
Co?
Jak to się nazywa to, co mamy?
Ta, zadymka.
Sandstorm!
To niezła zadymka.
Uwielbiam, jak Sandy to krzyczy. Wow!
Uleczyła nas jakoś tu.
Dobra, masz tu leczonko. A gdzie ty jesteś?
To nie ja. Ja już nie żyję, bo mnie nie leczyłaś.
No to super!
Jak ktoś mnie nie leczy, to ja nie żyję.
Ej, chyba jestem najgorszą pamnie.
A wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że w ogóle, że nie tylko Pam.
Ej, nie, nie! <laughs> Tutaj jest Mortis, musimy na niego uważać. Co to był za gol?
O!
Ale sztos. Dobra, ja nienawidzę tego Mortisa, naprawdę. On mi tutaj uprzykrza życie. No patrz! Gdzie ty jesteś?
Rozwalisz mi myszkę.
Przepraszam.
Naprawdę. Jakbyście zobaczyli, jak Gabi nawala w te przyciski, to jest jakaś totalna niekomedia artystyczna.
Ej! Jak się denerwuję, to naciskam autoatak.
I tak nie może być, że ona tak mi rozwala myszkę, bo wylecisz z tego domu.
To prawda. A wystarczy...
Dobra, mamy to, kochani, to jest raczej 2-0.
Podaj nam!
Nie, nie podaj, przegrałem przez to.
Wow, prawie zginęłam. Dobra, tu masz leczonko, misio.
Po co jak ja strzelam sobie? Nie trafiłem!
I ten...
<laughs>
Jaki ty? Co to jest za troll? Kogo ja zaprosiłam tu w ogóle? Ale troll.
No nie trafiłem znowu!
Ja...
<laughs> Bo ja nie gram dużo na telefonie, no.
10... Nie, 110 HP mi zostało. Dobra, tu się trochę podleczę. Ej, bo zaraz oni nam strzelą tutaj gola.
Nawet nie są blisko.
Tak to się skończy. Ej, nie są blisko. Chyba im się to nie uda. Czy uda im się, czy nie, moi drodzy?
Nie.
3, 2, 1. Ej, mogłam jeszcze to trafić.
Jak Manoyek przychodzi do gry, to wszystkie mecze są wygrane. Gwiazda gry nie jest tutaj przypadkowa.
Prościutko.
To papa i pamiętajcie o łapkach w górze i subskrypcjach.
I pozdrówcie Manoyka w komentarzach. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby zagłosować w ankietce, czy na zadymce wolicie grać Karlem, Rosą, Ośmiobitem, Pam czy może Sandy. I co ważniejsze, nie zapomnijcie zagłosować, który tryb mam wziąć pod lupę tym razem. A na dole w opisie filmu znajdziecie link do mojego Instagrama, na którym często pojawiają się fantastyczne rzeczy, więc Was zapraszam. A na dzisiaj to już by było wszystko. Dzięki, że byliście razem ze mną. Pa, pa!